Szukasz kosmetyku do demakijażu i oczyszczania w jednym, który jednocześnie będzie pielęgnował cerę? Postaw na emolienty, witaminę E i olej z owoców leśnych. Masło mycie i demakijaż. Jednocześnie usuwa makijaż ze skóry, oczyszcza skórę, czyli jest kosmetykiem dwuetapowo oczyszczającym oraz zawiera bogactwo składników emoliencyjnych, takich jak witamina E i olej z owoców leśnych. One wygładzają, uelastyczniają i nawilżają naskórek, a także chronią skórę przed jej przesuszeniem. Kosmetyk ma bogatą konsystencję, jednak mimo to lekką, a po ogrzaniu pod wpływem ciepła dłoni jego konsystencja zmienia się na bardziej wygodną w rozprowadzeniu na całej powierzchni skóry twarzy. Kosmetyk najpierw nałóż na dłonie, na których pod wpływem ciepła zmieni swoją konsystencję, a to ułatwi Ci rozprowadzenie go na skórze twarzy. Rozpocznij od demakijażu skóry okolic oczu. Następnie wykonaj demakijaż całej twarzy. Produkt wraz z makijażem możesz spłukać wodą lub usunąć za pomocą wilgotnych wacików. Jednoczesne usunięcie makijażu i zanieczyszczeń ze skóry, a także ochrona nawilżenia naskórka jest możliwa dzięki regularnemu oczyszczaniu skóry masłem mycie i demakijaż.